Siemanko, z tej strony SManiak, a to jest kolejny odcinek oczywiście z naszej serii Mico Farms. Poprzednie odcinki wam się spodobały, no to w takim razie ja nagrałem kolejny. No i tak, większych zmian, które nastały na gospodarce, to w sumie nic zbytnio ciekawego nie, nie zmieniło. Oprócz tutaj właśnie mamy dzisiaj oczywiście czwarty, czwarty dzień wiosny na, na koncie dwa tysiące. Nic zbytnio nie zmieniło. Oprócz tutaj właśnie, jak widzicie, siewnika. Dlaczego tutaj stoi Amazonka i Agrolift niebieski? Ponieważ Stasiek, znaczy, a, Boże, Stasiek, ponieważ Andrzej z innej wsi sobie zakupił oczywiście taki siewnik pod dziewięćset dwanaście, ale żona mu nie dawała rady. A to ja, to ja wpadłem na pomysł, że wymienię się za Poznaniaka i za mojego Agrolifta małego na jego właśnie Amazonkę. No i tak właśnie wpadł ten pomysł i wymieniliśmy się na siewniki. Zresztą tam opłata, opłata chyba dwa tysiące dopłaciłem. No i takim właśnie sposobem mamy Agrolifta, Amazonkę. No to co? Mamy dzisiaj do siania dwa pola jęczmienia. Dwa pola jęczmienia mamy ogólnie posiane. Ja mam... W takim razie idziemy. W takim razie pakujemy się do środka. Muzyczkę sobie oczywiście włączymy. No i co? Palimy. I idziemy. W tym momencie, w tym momencie jestem po cięciu. E, dobra. Bramka oczywiście zamykana jest. Belarusek oczywiście stoi na awaryjkach. Tako. Jedyneczka na spokojnie, żeby sobie tylko wyjechać. No i tak. E, dzisiaj idziemy, idziemy sobie siać jęczmień na działce około dziewięćdziesięciu arów. Dobra. Tam jedzie, tam nie jedzie. Itta. Jakoś daleko od, od super nie jest. Mówię, że to jest tutaj o. Tu tą drogą na prawo, jak się jedzie. No i proszę bardzo, tu się ogólnie jedzie taką dróżką i, i dojeżdżamy na nasze pole oczywiście. Takie nie, nie za małe, nie za duże. Tak jak powiedziałem, w sam raz. Oczywiście trzeba sobie wybrać jęczmień. Jest wybrany jęczmień. No i tak.
Panie, co pan robisz? Oczywiście w Belarusie mamy G P S-a jak najbardziej. No i tak. <clears throat> Poszli. Czy wściekli? No i tak. Eee, pierwsza rzecz to, to jest taka, e, że dostałem informację od jakiejś pani Jadwigi, że... Znaczy nie. Informacja, ale dost, ale szukałem na, na ogłoszeniach, na Olixie na przykład, albo na jakimś Allegro, to chyba się było na Olixie, że jest do, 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 do kupienia słoma, znaczy siano. Jakieś kurde lipinki albo coś takiego. I będzie, będzie chyba trzeba się przyjechać na te lipinki, bo oferta jest dość ciekawa, jakoś drogo nie jest specjalnie. Także można było się przyjechać. A może tam jakieś jeszcze będzie sobie, sobie o, o to będzie przydać jakieś te, jakieś może trzydziestki albo coś. Albo może krowę, nie wiem. Pojedziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście tak o czternaście na godzinę siewy oczywiście. Dobra, unoś, chłopie. Kita. Dobra, idziemy dalej, oczywiście. Wydaje mi się, że to pole dzisiaj posiejemy i to będzie sobie tyle. Ewentualnie się jeszcze podepnie pod, pod pronara rozsiewacz i się pojedzie rozsiać. Trochę nawozu. No nie wiem. To ładnie idzie oczywiście. M-, muzyka sobie oczywiście gra. Jakaś tam jest, jest włączona w tym radiu. Byle by nie było w sumie zbyt cicho. A nie znacznik. Dobra. No i co, to, to już w sumie jest trze-, trzeci odcinek. A my, a my cały czas mamy wiosnę. Także no. Dobra, idzie jak najbardziej. Pak, pak. Panie, zawracaj pan. No i tak. Jeżeli wam się seria oczywiście podoba, macie jakieś pomysły na fabułę cie-, ciekawą, to możecie oczywiście zostawić łapę, łapkę w górę, komentarz z pomysłem oraz oczywiście suba, kto jeszcze tego nie robi, bo lecimy do końca wakacji po tysiąc. <laughs> Też pewnie tego nie bijemy, no ale. E, no i tak. Dalej. E, Co chciałem dalej mówić? Że Stasiek sobie ogólnie założył warsztat. Także jeżeli ja, ja się będę potrzebował, to ja mogę do niego śmiało, śmiało wpadać jednak. Także jakby tam była taka jakaś, oczywiście odpukać większa naprawa w Belarusie albo w Świące, no to oczywiście mogę sobie do, do niego pojechać i on mi to naprawi. Oczywiście to za ma małą opłatą pewnie jakiś trunków albo coś. Także no. Może być ciekawie, dobrze będzie oczywiście, jak najbardziej, czemu nie. Dobra, miałem chwilowe cięcie, takie, takie bardziej ogłosowe. No i to odcinek chyba jakiś mi się daje zbyt długi nie będzie. To pole sobie posiemy. W sumie mogłem sobie jakieś dwa pola odjechania. No ale w sumie można sobie pojechać dzisiaj jeszcze do, do Staśka albo po nawozy, albo po coś. Albo na przykład po nawozy do tego, do centrali. Panie, jedź pan. Co pan robisz? Jak widzicie, Belarusik sobie, sobie z trzymetrowym zestawem daje radę, jak najbardziej. Sieje, sieje. Amazonka, miejmy nadzieję, że się, że się spisze. Tak samo jak Belarusik. Belarus jednak tutaj chodzi w tego gospodarstwa chyba już szósty rok. Jak widzicie, dalej daje radę cały czas. No ale teraz jednak przyjechał nowy prodar, nie? No to go tak lekko zastąpi. W pracach Polaków wszystkich. No i co? Jeżeli wam się oczywiście seria podoba, możecie zostawić łapkę w górę i komentarz. Wiem, wiem się powtarzam, no ale działa przynajmniej. Sorry za kierownicę. Będzie trzeba kiedyś dojdzie do jakiejś może renowacji albo czegoś, nie wiem, bo chodzi się strasznie głośno. Z tego co wiecie oczywiście.
<clears throat> No i co? Co mogę dalej powiedzieć? Mm. W kolejnym odcinku raczej będą chyba sianokosy. Albo właśnie pojedziemy do tych lipinek po te. Do lipinek po yy, słomę. Po siano. Tam były chyba dwie albo trzy oferty o ten. O kupno. No także się, się przejedziemy. Jakoś daleko specjalnie nie ma z bruzdy. Także no. Dobrze będzie, mi się wydaje. Już mamy w tym momencie odcinka. Nieźle. Fajnie, fajnie. Podoba mi się takie coś. Ładnie idzie Amazonka. Właśnie takie stój. I otworzę sobie. Zobaczymy, ile to jeszcze jest nasion. A to jeszcze jest chyba z połowa. Tak mniej więcej. Oczywiście, jak widzicie, AgroLift oczywiście daje radę. No i Belarusik. Jak najbardziej. Znaczy, yy, jak, jak mogliście chyba widzieć, to jest do serii intro. Jeżeli jeszcze, jeżeli zrobiłem, to jest, a jeżeli nie, no to nie ma. Ale powinno ogólnie być intro. Jeżeli wam się intro podoba, to możecie zostawić łapkę w górę dla intra. Tak, da wszystko łapkę w górę. Oczywiście. No i tak. Jakoś to idzie. <clears throat> Kurde, panie. A to będą żniwa szły. Mam do koszenia dwa, dwa pola rzepaku, znaczy jedno pole rzepaku. Tam właśnie około Staśka, gdzie w zeszłym odcinku był rozwalany gnój. I, i tu jedno pole, jeszcze jedno pole, które było uprawiane w pierwszym odcinku właśnie. Kto nie oglądał, to, to, to oczywiście zapraszam. Bo to było uprawiane naszym opornarkiem właśnie e, pole chyba po, po pszenicy to było robione, albo właśnie po rzepaku. No i tam jest właśnie pszenica. Znaczy nie pszenica, ale jęczmień właśnie. Tak, tak, tak samo jak tutaj. Eee, może to będzie jeszcze jakiś odcinek z tego. Oprysków jakiś może. Albo na przykład z nawozów, albo coś.
Z nawozu to raczej chyba będzie mi się, mi się uda odcinek. No to tak, tu jeszcze w takim razie jest jeden przejazd. Tam dwa razy walniemy sobie po poprzeczniaka, tam też, tam też dwa razy. No i to w sumie tyle się tego pola, nie? Odcinek jakiś zbyt długi nie, nie będzie, no bo jednak mamy tylko odejście na jedno pole. No i tak. No dzięki jeszcze już, już schowamy sobie. Dobra. czternaście na godzinę. Nie będzie nie mniej, o trzynaście. Ładnie idzie sobie. No i, no i ogólnie mi się wydaje, że tutaj będzie chyba dość ciekawie sypało. Miejmy oczywiście taką nadzieję. Dobra, poprzeczniaki dwa. Kita. Dobra, tu oczywiście drzewa trzeba uważać na gałęzie, żeby tutaj aby niczego nie pogięły. Ty panie nawet. O, pójdź pan mnie ogień. Kita. Drugi raz, potem jeszcze tam z dwa razy się przejedzie. Czekaj, co tu kurde jest? Ta, omijak. Niedoś-, niedosiany, halo. Co to ma być? Dobra. W takim razie jeszcze tylko dwa, zostały jeszcze tylko dwa poprzeczniaki tam. Od wjazdu. No i to już było na tyle z siania tego pola tutaj. Dobra, tu kurde, o tymi biegami majtą. Panie. I to oczywiście, pak, pak. To wyłącz.
Dobra. Jakaś może miniaturka się jeszcze walnie. Szybkości oczywiście. Tak, takie coś może. Dobra. Tyle. Fajna w sumie. Lampki. Tych dwójeczka. I jedziemy w takim razie sobie do domu. To ładnie jest posiana. Ile, ile nam wyszło ogólnie minut? szesnaście. No to. Jeszcze tam te do dwudziestu w takim razie dorobię coś. Dobra. Kierunek oczywiście musi być. Tutaj chyba nic nie jedzie zbytnio. A sobie już cyk trójeczka. Poszliśmy. To jest ustąp pierwszeństwa oczywiście. Tam sobie jeden oczywiście jedzie. Czekam, aż przejedzie oczywiście. No i tak. Ruszamy. Nic nie jedzie dalej. Właśnie, jeżeli, jeżeli w sumie chodzi o słomę, to ja słomy w sumie nie będę miał gdzie trzymać zbytnio. To jest. Dobra, oczywiście na myjkę idziemy. Naszego kartiera. Na kartiera oczywiście. No i my robimy tako. Myjkę, myjkę. Oczywiście tako. E, taka tylko informacja. Na tej serii raczej nikogo innego oprócz mnie nie farmingu nie zobaczycie. Ewentualnie na tam jakieś akcje fabularne, oczywiście na innej mapie, chyba ewentualnie. Dobra, umyte. I tak, idziemy w takim razie wstawić cały zestaw do, do, do jego miejsca, czyli chyba raczej do wiaty z bizonem, o ile on tam w ogóle wejdzie. No to jest tylko takie pytanie. Otwórz. To powinno chyba wejść, mi się wydaje. A czy wejdzie, to jednak jest różnica. Dobra. Kręć, kręć.
Dobra, jest. Przód, przód. Dobra, jest stawione w takim razie. Wyjeżdżamy oczywiście. <clears throat> Dobre. Jedziemy go wstawić do, do stodoły w sumie. Teraz, a w sumie nie. Jak ja chcę w sumie robić nawozy. Tu się zamknie. A muszę w sumie ściągnąć obsankę, nie? No, to przydałoby się. Tak. Cofniemy sobie po obsankę. Wyciągniemy ją od, od zimy. Dobra, jest przeszła. Lampki, światełka. <clears throat> No i tak. <clears throat> Pronar. Dobra, odpali oczywiście. Idziemy sobie teraz podczepić naszego Antka do niego. Kurde panie, ale gdzie w drzwi to jedziesz? No gdzie? A będzie latane. To jest kurde strasznie ciasno, bym powiedział tutaj, tutaj się dole. Uroki polskiej wsi, jak widać. Podnieś. Wyjechane. No i co? Tym otóż akcentem ja będę w sumie ten odcinek kończył. Franko się oczywiście zamknie, żeby tutaj aby nikt niczego nie ukradł. No i co? Ja wam dziękuję za, za oglądanie. Do kolejnego. Trzymajcie się. No i cześć!